To, co łączy nas wszystkich, to jest to, co też jako organizatorzy staramy się każdego roku jak gdyby wskazać na rzecz jakąś szczególną, czy postawić akcent. W tym roku mówimy o pokoju i rzeczywiście hasło nasze, pokój z widokiem, chcemy szeroko otworzyć okna i zobaczyć, co to znaczy tak naprawdę w naszym prywatnym życiu, co to znaczy w naszych domach, w naszej pracy, w naszym kościele, gdziekolwiek każdy z nas jest.
Tutaj już byliśmy 40 lat temu, także <laughs> może, nie? Także to dzisiaj wyjątkowo, bo jutro już wyjeżdżamy, także jest chwila czasu i dobre wspomnienia. Związane z dobrym słowem, z atmosferą, z tym, co się za Dzięgielowem kryje. Czyli coś więcej niż tylko namiot i ładne słoneczko. Zazwyczaj lało, także <laughs> zawsze tu było błoto. Nie było roku właściwie, żeby nie było błota.
Nie, to jest specjalny też tydzień, bo 70. już, czyli bardzo jubileuszowy. I dokładnie tak naprawdę te miejsca, które za mną, być może Państwo widzą, są puste, zapełniają się i mieszkańcami z jednej strony Olzy i mieszkańcami tych terenów po stronie polskiej. Cieszymy się, że możemy trafiać tak naprawdę szeroko, chociaż wiemy też, że przyjeżdżają Górnoślązacy do nas specjalnie na program, który jest przed nami na godzinę 17.
Chcemy być przy Słowie Bożym i to jest dla nas takie motywujące. I cieszyliśmy się na to z koleżankami, że możemy być, że możemy słuchać o Panu Bogu. Co roku tu jeździmy i zawsze się już cieszymy na następny, <laughs> że będziemy. A ewangelizacje są bardzo, bardzo dobre, takie pouczające, takie serca do serca i cieszę się na każde spotkanie ewangelizacyjne, które mogę słyszeć.
4 lipca, słońce dziś wstało o godzinie 4:22. Nie wiem, czy wiecie, nawet we Wronkach mnie tak wcześnie nie budzili. Kto z was wstał dzisiaj o 4:22?
Parę osób jest, szacunek. Słuchajcie, tydzień ewangelizacyjny bardzo jest takim wydarzeniem, w którym poznajemy się, zacieśniamy nasze relacje.
Program jest bardzo ciekawy. Od rana ruszamy z wykładami biblijnymi, na które serdecznie zapraszamy wszystkich zaolziaków i nie tylko. O 11 też równolegle do programu dla dorosłych są spektakle dla dzieci teatralne, więc to też jest bardzo fajny czas. Ale temat jest ciągle ten sam, więc mówimy o pokoju też dla dzieci w formie i w takim klimacie bardzo dziecięcym. Później rusza track seminaryjny o 15 do wyboru, zawsze 5 seminariów, 5 tematów, 5 różnych wykładowców. I tak naprawdę piątek, sobota, niedziela to jest program od godziny 11 do godziny 21. Każdy wieczór kończymy koncertem, na który serdecznie zapraszamy też wszystkich. No i oczywiście na nasz główny punkt programu 17 spotkania ewangelizacyjne dla młodzieży, dla dorosłych i dla trzech grup dziecięcych.
Dobrze, teraz C4. 4, nie 2. C4. Dobrze, teraz może cała kolumna A. A nie, wy jesteście B. Uwaga, A, B, C, D, E.
Atutem tygodnia ewangelizacyjnego w Dzięgielowie jest też to, że to jest tydzień otwarty. Każdy może tu przyjechać. Wstęp na wszystkie punkty programu jest wolny, więc cieszymy się, że nie ma takich ograniczeń związanych z biletami, z zapisami, ze zgłoszeniami. Dlatego każdy z Was, każdy z Państwa jest mile widziany w tym miejscu, szczególnie teraz, jak mamy przed sobą ostatni weekend. Wiemy, że są osoby, które nie mogą do nas dojechać, a mają ten czas, trochę wolnego czasu w swoich domach, dlatego wykłady biblijne o godzinie 11 i spotkania o 17 transmitujemy przez stronę internetową, przez naszego YouTube'a. Więc zachęcamy do tego, żeby z nami w ten sposób też być na tygodniu przez ten ostatni weekend.